Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was tylko z czterema zdrapkami, ale wkład w dzisiejszy odcinek to pięćdziesiąt złotych. Mamy ekstra trzy siódemki, mega pensja, bonus siedem i ekstremalne siedem za dwadzieścia złotych. Także wkład pięćdziesiąt złotych. Trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki, najlepiej w górze, a ja się biorę do drapania. Mamy zdrapeczkę z numerem dwudziestym pierwszym. Zdrapeczki podawali mi sprzedawcy i szukamy siódemek. Im więcej, tym lepiej. W grze pierwszej brak. Tu też brak siódemek. Strasznie dużo syfu robi ta zdrapka. Powi- o, chciałam powiedzieć, powinna w ramach tego dawać wygrane. I jest, słuchajcie, mamy siódemkę, czyli już coś dzisiaj będzie, nie będzie zera. Fajnie. Może jeszcze jakaś siódemeczka, czy tylko jedna? No tu już siódemek nie ma. I ostatnia, i jest, zobaczcie. I jeszcze jedna, czyli z dwie dychy mamy na pewno. Poczekajcie, odtrzepię sobie ten syf. Tak brudzi ta zdrapka. I co my tu mamy? Tu mamy dyszkę. I tu mamy dyszkę. I fajnie. I mamy już dwie dyszki. Czekajcie, zdrapię sobie tylko ten kodzik, bo ja mam sklerozę. Okej. Trochę Was zatrzymam. Dobrze. Czyli już z pięćdziesięciu dwadzieścia mamy odzyskane. Fajnie. Mega pensja z numerem pierwszym. Szukamy wygrywających liczb, bo z tego co słyszałam nie ma tu już głównej. I szukamy dwadzieścia cztery, trzydzieści dziewięć, trzy, dwadzieścia trzy i dwadzieścia dziewięć. A mamy dwadzieścia dwa, czyli bok, trzydzieści dwa, trzydzieści sześć, dwadzieścia sześć, trzydzieści siedem, czternaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, czterdzieści dziewięć, czterdzieści trzy, dwadzieścia jeden, czterdzieści jeden, dziewięć, czterdzieści cztery, pięć, osiem, dwanaście, siedem i dwadzieścia pięć. No coś tam mega pensja mnie nie lubi. Gdzie są te kontrolne? D C. Ok. Bierzemy sobie teraz bonus siedem w wersji czerwonej z numerem jedenastym. Nie wiem, czy mówiłam numer pensji, ale chyba tak, jeden. Szukamy pliku, szukamy siódemki. Siódemka mnoży nam wygraną razy dwa. A mamy diamenty, zegar, klips, chmury, narty, cytryna, kawa, arbuz, perła, plecak, balsam, biedronka, podkowa, piłka, kwiat, korona, wiśnie, ananas, palma i gwiazda. No niestety M G. Ostatnia szansa w zdrapce ekstremalne siedem. Nie wiem, czemu kupiłam tą zdrapkę z numerem dziesiątym, bo ta zdrapka mnie nie lubi, ale stwierdziłam, no, że trzeba dać jej szansę, bo chyba jeszcze główna wygrana jest ten milion. Łyczek kawy. Szukamy pliku, szukamy siódemki, szukamy sztabki. Siódemka mnoży nam razy dwa, sztabka razy pięć. No ja już nie mówię tu o nie wiadomo jakich wygranych, chociaż żeby zwrot był. I mamy rower, może trochę Was jeszcze przybliżę. Trofeum, perła, chyba więcej jak zwrot w niej nie miałam. Gwiazda, świnka, auto, diamenty, korona, melon, narty, wiśnie. Jest super, będzie wygrana. Cytryna, muszka, balsam, palma, podkowa, ananas, pierścionek, chmury, kawa, portfel, piłka, zegar i plecak. A co my mamy pod plikiem? Ja cię sunę, stówkę mamy pod plikiem. Nie wierzę. Kontrolne G. Pierwszy raz, słuchajcie, mam taką wygraną w tej zdrapce. Warto było. Naprawdę super, świetny odcinek dzisiaj.
Szok i niedowierzanie, słuchajcie. Mamy na wydane dzisiaj pięćdziesiąt złotych stówkę w ekstremalne siedem, dwadzieścia złotych w ekstra trzy siódemki, obie zdrapki ekstra, ekstra, no tu może nie ekstra, ale ekstremalne, czyli na pięćdziesiąt złotych wkładu mamy sto dwadzieścia złotych wykładu, mamy siedemdziesiąt złotych, słuchajcie, siedemdziesiąt, tak, siedemdziesiąt złotych na plusie. No tak, to można już drapać, kochani. Jeżeli Wam się podobało, zostawiajcie łapeczki w górze, subskrybujcie kanał, aby być ze mną na bieżąco. Jeżeli uda nam się dokulać, no w tym roku raczej nie, w przyszłym, do tego trzy i pół tysiąca subskrypcji, no to zrobimy jakiś konkursik, e, dla wszystkich subskrybentów. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Pozdrawiam Was cieplutko. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa, pa.